Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Temat dzisiejszego podcastu może wydawać się niesamowitym wręcz tematem zastępczym oraz przede wszystkim fejkiem. W rzeczywistości jest inaczej. Fejkiem to nie jest, choć brzmi sprawa całkowicie absurdalna, jak to chcą zdelegalizować partię Sławomirowi Mentzenowi. Otóż rzeczywiście chcą i już jest zapowiedź, że PKW wysyła w związku z tym wniosek do sądu, także tutaj nie ma żadnego fake newsa. Choć i zaraz będziemy sobie cytować źródła, żeby to Państwu pokazać. Natomiast co do tematu zastępczego, to tak pół na pół bym powiedział, bo tak jak już powiedziałem, sprawa jest absolutnie poważna. Rzeczywiście chcą zdelegalizować Sławomirowi Mentzenowi jego partię. Natomiast to, że ten temat pojawia się akurat teraz, na tydzień przed wyborami prezydenckimi, w których to za sprawą, nazwijmy to, wybitnie nieudolnego zarządzania kryzysowego Prawa i Sprawiedliwości, Sławomir Mentzen nagle zyskał nowego wiatru w żagle i ma realne, może nie jakieś bardzo duże, ale realne szanse do wejścia do drugiej tury, a wobec słabości kandydata Platformy Obywatelskiej, czyli pana Rafała Trzaskowskiego, znowu Sławomir Mentzen ma realne, nie jakieś bardzo duże, ale realne szanse na zostanie prezydentem Polski. To to, że ten temat pojawia się w mediach akurat teraz, no powiem szczerze, nie wierzę, że to jest przypadek. Natomiast tutaj tym jakby tematem zastępczym jest tylko moment odpalenia tej informacji, że to akurat teraz na tydzień przed wyborami, a nie na przykład miesiąc wcześniej albo za 2 miesiące. To, że teraz to odpalają, moim zdaniem jest to temat zastępczy oraz uderzenie w Sławomira Mentzena, bo to jest taka próba wykazania, że facet jest niekompetentny. Natomiast, no, jak już powiedziałem, problem jest absolutnie realny. Rzeczywiście chcą zdelegalizować partię Sławka Mentzena. I co bardzo ciekawe, tajemnicą Poliszynela jest, że stoi za tym Janusz Korwin-Mikke. To jest taka trochę zemsta z zagrobu Janusza Korwin-Mikkego, który bodajże w 2022 został wykopany przez Sławka Mentzena z jego własnej partii, a teraz po 3 latach jest w stanie się skutecznie na Sławomirze Mentzenie zemścić. I cóż, drodzy Państwo, tutaj tego nie będę oceniał. No, w polityce kwestie etyczne nigdy nie są jakoś specjalnie cenione. Generalnie im polityk bardziej podły, im polityk bardziej taki nożo w plecy wbijalny, tym bardziej skuteczny. Janusz Korwin-Mikke to nie jest człowiek z mojej orbity politycznej, Sławomir Mentzen również. No, panowie się bardzo nieczysto w tym momencie bawią. Dla tych wszystkich, którzy nie pamiętają, Janusz Korwin-Mikke, powiedziałbym nestor i twórca polskiej wolnorynkowej prawicy w pewnym momencie postanowił wypromować wówczas kompletnie nikomu nieznanego Sławomira Mentzena, do tego stopnia nieznanego, że w akcie desperacji wchodził nawet na wywiady do, uwaga, Macieja Maciaka, żeby się u niego próbować lansować. No i wziął go pod swoje skrzydła Janusz Korwin-Mikke i go dosłownie wypromował, wylansował do tego stopnia, że namaścił go na swojego następcę w fotelu prezesa partii Nowa Nadzieja. A Sławek Mentzen po tym, jak przejął tą partię, to prawdopodobnie wspólnie z Przemkiem Wiplerem, który już miał motywy, żeby się mścić na Korwinie, bo Korwin przy pomocy swojego asystenta załatwił Przemkowi Wiplerowi zarzuty prokuratorskie za tą słynną konsolę, co to ją niby Przemek Wipler na lewo skręcił z jakiejś tam fundacji czy z czegoś innego. No i mówiąc krótko, wykopali Korwina z jego własnej partii. Ale poza tym, że go wykopali z jego własnej partii, to Sławomir Mentzen i jego ludzie rozpoczęli przeciwko Korwinowi taką klasyczną kampanię nienawiści i człowieka, którego, wiecie, 2 tygodnie wcześniej wychwalali, że on jest wielki, wspaniały, w ogóle Korwin, Korwin, jak my cię kochamy, nagle <clears throat> zrobili z niego takie typowe popychadło i wmówili tak zwanym kucom, czyli wyborcom Sławomira Mentzena, że od tej pory Korwina to należy nienawidzieć. Czyli zrobili klasyczną rzecz, jak w przypadku każdej osoby, która kiedyś gdzieś tam pojawiła się w orbicie Konfederacji, a potem już była niewygodna. Czyli zaczęli mu po prostu niszczyć wizerunek. I tutaj w żaden sposób nie współczuję o to Januszowi Korwin-Mikkemu, bo Janusz Korwin-Mikke przez wiele lat, wielokrotnie robił to bardzo, bardzo wielu ludziom. Generalnie każdy, kto się z nim zetknął i potem już nie miał ochoty dalej, że się tak wyrażę, działać na jego rzecz, to był atakowany, niszczony i tak dalej. Więc Korwin dostał dokładnie w twarz tym, czym przez wiele, wiele lat robił innym ludziom. No, niemniej jednak panowie się pokłócili. I gdzie tutaj, drodzy Państwo, jest zemsta Janusza Korwin-Mikkego po latach? Ale może najpierw właśnie sobie przejrzyjmy źródła, żeby ktoś nie powiedział, że ja tutaj, drodzy Państwo, nie wiem, jakieś fake newsy uprawiam. No to mamy portal Do Rzeczy. Partii Mentzena grozi delegalizacja, powodem fatalny błąd. Przypominam, że Do Rzeczy to jest de facto pisowski portal, więc to, że oni tym bardzo, bardzo mocno grzeją, <laughs> to nie jest, drodzy Państwo, przypadek. Drugi portal to jest Onet. Sławomir Mentzen może stracić partię, poważny błąd jego ludzi. No i trzecia to jest Rzeczpospolita. Sławomir Mentzen straci partię. Kropka. Będzie wniosek o delegalizację Nowej Nadziei. Tu nie ma żadnego przecinka ani nic, po prostu jest taka informacja. Z grubsza o co chodzi? No chodzi o to, że Partia Sławomira Mentzena nie złożyła do PKW w odpowiednim terminie sprawozdania finansowego partii politycznej. Tyle. Nowa Nadzieja. Ta partia Nowa Nadzieja, czyli partia Sławomira Mentzena, nie złożyła w odpowiednim terminie do PKW sprawozdania finansowego. Czyli nie sytuacja, w której te sprawozdanie finansowe zostało odrzucone, bo tam na przykład, nie wiem, jakieś lewe wydatki sobie zapisali, albo nie zapisali jakichś źródeł dochodu, albo nie zapisali jakichś wydatków, które rzeczywiście ponieśli, czyli że popełnili błąd, bo karą za popełnienie błędu jest odebranie subwencji w części lub w całości, czyli pieniędzy, jaką od nas podatników dostają partie polityczne. I takie rzeczy już spotykały na przykład partię Ryszarda Petru, czyli Nowoczesną z kropką, bo bodajże mąż pani myszki agresorki, przepraszam, Gasiuk Pihowicz, nie za bardzo rozumiał w kwestie formalne i tam pieniądze poszły nie na to konto, co trzeba i w związku z tym odebrali im finansowanie. Bo tutaj PKW generalnie do pewnego momentu się nie obcyndalało w tańcu, tylko jak były tam jakieś błędy, to od razu bach po heblu, nawet jeśli one były czysto formalne, nawet jeśli się wydawało, że były błahe, bach, hebel, nie ma kasy. Natomiast to było za błędy, za niewystawienie za niewysłanie tego sprawozdania PKW wypierdziela partię w kosmos. Po prostu je delegalizuje. Ale w tym sensie nie, że ta partia jest nielegalna, czyli za to, że na przykład, nie wiem, czy jest jakaś nazistowska, rasistowska albo komunistyczna. Przypomnę, że w Polsce partia komunistyczna też jest nielegalna, co jest o tyle ciekawe, bo w Polsce istnieje partia, która wprost odwołuje się do ideologii komunistycznej i to nawet ją zakładał chyba syn pewnej posłanki albo senator, ale jest tolerowana, mimo że nie powinna. Powinna być jakby delegalizowana według polskiego prawa powinna być zdelegalizowana za poglądy, jakie rozpowszechnia. Natomiast tutaj mamy do czynienia nie tyle z delegalizacją w sensie, że ta partia nie może być, co z wykreśleniem z jej z rejestru. Efekt jest dokładnie taki sam. Była partia, nie ma partii. Tylko różnica jest taka, że w przypadku klasycznej delegalizacji mamy do czynienia z pewną formą kary za to, że ta partia promuje jakieś wartości, które w kraju demokratycznym są nie do przyjęcia, na przykład faszyzm, nazizm albo komunizm, a w przypadku wykreślenia jest to czysta kwestia formalna, nie dopełniliście obowiązku, w związku z tym ciebie wykreślamy. I PKW rzeczywiście się tutaj nie pierdzieli w tańcu i rzeczywiście za niezłożenie w terminie tych sprawozdań partię rzeczywiście wykreśla. Jakoś w zeszłym roku, albo jeszcze w tym, jakoś na przełomie roku, przecież gruchnęła informacja, że dwie partie w Polsce zostały wykreślone, przy czym nazwano to delegalizacją. Jedna z tych partii to była partia PJJ, czyli Polska jest jedna pana Piecha. Nie złożyli Nie złożyli w terminie sprawozdania, no i zostali rozwiązani. Także wbrew temu, co tam twierdzą tamte środowiska, to nie za to, że tam zostali, że są prześladowani czy coś i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tylko po prostu nie złożyli sprawozdania, więc partia została rozwiązana. I tutaj taka ciekawostka. Podobnie się ostatnio dobijał człowiek, który twierdził, że jest rzecznikiem prasowym partii PJJ, czyli Polska jest jedna. Nawet pisał z maila w ich domenie. Powiem szczerze, że strasznie mnie to zdziwiło, jak ten facet ewidentnie nie wiedział, że twierdzi, że jest rzecznikiem prasowym nieistniejącej partii. Także to było naprawdę coś niesamowitego. Druga partia, co do której była już jej nie ma, to jest tak zwane kamractwo tych dwóch panów, z których jeden to jest ten pan Jaszczur, a drugi to ma chyba ksywę Ludwiczek, coś takiego. Też wbrew temu, co rozpowszechnia pewna organizacja, która twierdzi, że te kamractwo zostało zdelegalizowane dzięki im, ich podpierdolom do prokuratury i do sądu, że oni tam jakieś obrzydliwe rzeczy rzekomo robią. Nie, oni po prostu <laughs> zapomnieli czy nie złożyli sprawozdania do PKW i PKW po prostu bach, procedura, była partia, nie ma partii. Przy czym i teraz dokładnie na tej samej zasadzie jest partia Sławomira Mentzena. Za chwilę może się okazać, że nie ma partii Sławomira Mentzena, bo tak jak pisze Rzeczpospolita, PKW podjęła już decyzję, idą z tym do sądu, a to jest już kwestia czysto formalna do przyklepania. Po prostu sąd tylko sprawdza. Złożyli? No kurde, nie złożyli. Więc sąd pyta tej partii, macie jakiś dowód, że złożyliście? Nie wiem, może na przykład wysyłaliście Pocztą Polską, a Poczta Polska to zgubiła. I może macie na przykład jakiś dowód, że wysyłaliście. A, nie macie, sorry, to delegalizacja. Znaczy delegalizacja w sensie rozwiązanie partii. Więc jeśli to nie jest tak, że wysyłali to Pocztą Polską i Poczta Polska zgubiła to sprawozdanie, <clears throat> a szczerze mówiąc, szczerze wątpię, żeby tak było. Jeszcze nie było takiego przypadku, żeby jakaś partia, która nie złożyła sprawozdania, potem się próbowała bronić, bo myśmy wysłali listem poleconym za potwierdzeniem odbioru, tylko Poczta Polska zgubiła, a myśmy nie zauważyli, że zgubiła. No i jeszcze nie było takich przypadków, ale może, może, może. W takim razie tutaj partia Sławka Mentzena będzie zdelegalizowana. Teraz tak, co to oznacza dla Sławomira Mentzena i co to oznacza dla jego partii? Paradoksalnie większy tutaj obciach jest dla Sławomira Mentzena niż dla partii, ponieważ, w ogóle gdzie tutaj jest zemsta z zagrobu Janusza Korwin-Mikkego? Drodzy Państwo, bo za te sprawozdanie Za wysyłanie tych sprawozdań w Nowej Nadziei odpowiada człowiek Janusza Korwin-Mikkego. Mówiąc krótko, Sławek Mentzen zapomniał zrobić czystki w partii po tym, jak wypierdzielił prezesa. No, generalnie wiecie, to trochę tak jak, nie wiem, w królestwie, czy w jakimś cesarstwie, czy w jakimś innej niedemokratycznej instytucji, tak? Jak przejmujesz władzę w takiej instytucji tak siłowo, że no, ludzie starego szefa mogą mieć do ciebie o to pretensje, no to musisz wszystkich ludzi starego szefa po prostu się pozbyć, wyciąć ich w pień. No tutaj Sławek Mentzen, no dużo ludzi, tak kazał sobie składać ten hołd lenny, tak oczywiście w cudzysłowie, tam, że tutaj on teraz będą jemu posłuszni i duża część tych ludzi rzeczywiście tak złożyła, na przykład Konrad Berkowicz, który przecież był typowany na następcę Janusza Korwin-Mikkego w jego partii, był przez dobrze ponad 10 lat chodził za Korwinem jak cień, żeby nie powiedzieć jak wierny piesek. I tam był takim młodszym Korwinem 2.0, nie? No ale potem jak Korwinowi tam, że się tak wyrażę, nóżka się powinęła i Mentzen go wziął i wykolegował z jego własnej partii, to Berkowicz uznał zwierzchnictwo Korwina, uznał zwierzchnictwo Mentzena i nadal jest w konfie, jest teraz wiernym sługą Mentzena. To też nie można mieć do niego pretensji. Jeszcze raz podkreślałem, etyka w polityce to jest i jakiś tam honor, to są raczej kwestie, które przeszkadzają w osiągnięciu sukcesu, więc to, że się politycy nie zachowują w sposób honorowy, to nie jest nic dziwnego. A druga kwestia, moim zdaniem ważniejsza, no kurde, ten Berkowicz tyle lat się starał, żeby objąć schedę po Korwinie, no a Korwin schedę oddał Sławkowi Mentzenowi, takiemu człowiekowi trochę znikąd. No to dlaczego Berkowicz miałby być wobec niego lojalny? No ale jak widać, Korwinowi udało się utrzymać w tej partii kilku lojalistów, między innymi na stanowisku odpowiedzialnym za wysyłanie tych sprawozdań do PKW. W efekcie, drodzy Państwo, <laughs> no to sprawozdanie nie poszło. Było to trzymane w ścisłej tajemnicy, aż do momentu, w którym minął termin. No i wtedy zaczęto o tym dość głośno mówić. Kto zaczął o tym mówić? No środowiska związane z Januszem Korwin-Mikke. Mówiąc krótko, ludzie Janusza Korwin-Mikke zaczęli wypisywać maile, dzwonić, wysyłać SMS-y, albo na zasadzie psyt, psyt, zobaczysz, zdelegalizują Nową Nadzieję, to Korwin, to Korwin, zobacz, tutaj ten się okazał lojalny. Skąd wiem, że zaczęli to robić? Bo zaczęli to robić między innymi do mnie. O tym, że taka rzecz będzie grana, ja wiedziałem od ładnych kilku dni, właśnie od ludzi związanych z Januszem Korwin-Mikke, którzy uznali, że puszczą przeciek również do mnie, tak? Ja akurat miałem ważniejsze rzeczy na głowie, nie robiłem na ten temat vloga, natomiast tutaj rzeczywiście te media głównego nurtu, chyba głównie Rzeczpospolita, postanowiła sobie to potwierdzić, posprawdzać, no i poszli Poszli do... No i jak potwierdzili, że już jest rzeczywiście za późno, to to nagłaśniają, tak? Przy czym podkreślam, ludzie Korwina zaczęli to nagłaśniać, jak już było za późno, jak już termin na złożenie tego sprawozdania do PKW minął, jak już w tym momencie jest tylko dobra wola PKW, czy chce rozwiązać partię Sławka Mentzena, czy nie chce rozwiązać partii Sławka Mentzena, no to jak już jest za późno, no to teraz to ludzie Korwina nagłaśniają. Stąd też tutaj zwróćcie Państwo uwagę, no propisowskie do rzeczy puszcza newsa, który jest na rękę korwinistom, nie? Korwinistom przeciwko menceniarzom, że się tak wyrażę. I teraz tak. Co to oznacza dla partii, co to oznacza dla Sławka Mentzena? Dla partii paradoksalnie nie oznacza to... No właśnie. Co to oznacza dla partii, to zależy od tego, jak się zachowają w tym momencie ludzie Bosaka i ludzie Brauna. Biorąc pod uwagę, że ludzie Brauna raczej Sławomira Mentzena nienawidzą, no bo to jest chyba, można tak powiedzieć, tak? Sławomir Mentzen najpierw wywalił z jego własnej partii Janusza Korwin-Mikkego, a potem wywalił z partii, którą Grzegorz Braun współtworzył, czyli z Konfederacji Grzegorza Brauna, tak? Przypominam, no, Grzegorz Braun był jedną z trzech osób, które zakładały Konfederację. Konfederację zakładały trzy osoby. Janusz Korwin-Mikke, pan Winnicki i pan Grzegorz Braun. Winnicki w imieniu Ruchu Narodowego dostał 40%, Korwin w imieniu, nie pamiętam jak wówczas się ta partia nazywała, chyba Korwin, 40% i pan Grzegorz Braun w imieniu partii Konfederacja Korony Polskiej 20%, bo wtedy była mniejsza partia. Czyli zobaczcie, było trzech założycieli Konfederacji. Winnicki, Braun i Korwin. Wszyscy zostali wywaleni z partii. To jest bardzo ciekawe, ale tam ciągle zostali ich ludzie, tak? <clears throat> Zostali ci ich ludzie i tam, no, tam sobie siedzą, tak? No i <clears throat> dlaczego mówię, że to zależy od dobrej woli? No bo jakby to ładnie powiedzieć, Konfederacja to jest partia, konglomerat założona przez trzy partie, trzy byty. Konfederację Korony Polskiej Grzegorza Brauna 20%. Partię wówczas chyba Korwin, dzisiaj Nowa Nadzieja, którą rządzi Sławomir Mentzen, oraz Ruch Narodowy, wówczas pana Winnickiego. Dziś potem pan Winnicki po aferze formalnie ze względu na zły stan zdrowia został wykolegowany z tej całej imprezy. Bardzo brzydko z nim postąpiono, bardzo wręcz, wręcz podle.
Takie prywaty, a nieważne. No i są te trzy formacje. I dlaczego tutaj jest ważne? No bo chodzi o kasę. Chodzi o subwencje partyjne, o partie, o pieniądze z naszych podatków, o wiele milionów złotych co miesiąc. Beneficjentem tych pieniędzy, subwencji, jest partia, która nazywa się Konfederacja. A następnie jest zapisany podział tej kasy na te trzy byty. Nowa Nadzieja, Ruch Narodowy, Konfederacja Korony Polskiej. No i teraz w momencie, w którym byt pod tytułem Nowa Nadzieja przestanie istnieć, no to co zrobi Sławomir Mentzen? No natychmiast założy nowy byt, który będzie się nazywał jeszcze bardziej Nowa Nadzieja, albo Imperium kontratakuje, Zemsta Sithów, albo Zniszczymy Gwiazdę Śmierci, kurde, cokolwiek. Ci ludzie, którzy byli w starej partii, zapiszą się do nowej i on sobie to odbuduje. No ale drodzy Państwo, to już będzie nowy byt. Tak? Nowy byt. No i teraz będzie zależało od dobrej woli tych pozostałych dwóch partii, czy oni pozwolą na podmiankę tego nowego bytu Sławka Mentzena za stary byt Sławka Mentzena i czy będą się z nim dzielić kasą. Jak będą mieli dobrą wolę, to się podzielą. Jak będą mieli złą wolę, to się nie podzielą. No i tu właśnie zależy od tej dobrej woli. Wiadomo, że ludzie Grzegorza Brauna raczej, którzy reprezentują 20%, raczej tej dobrej woli mieć nie będą, bo Sławomir Mentzen no jest teraz wrogiem numer jeden zwolenników Grzegorza Brauna. Pytanie, jak się zachowają ludzie od Krzyśka Bosaka, czyli od Ruchu Narodowego, który no, może się nie za fajnie czuć w obecnej partii, bo też jest w tej partii rugowany. Krzysiek Bosak jest bardzo inteligentnym człowiekiem, obytym, kulturalnym. To jest jeden z takich polityków, moim zdaniem, na plus, jeśli chodzi o średnią polskiej sceny politycznej. On na pewno sobie zdaje sprawę, że jest marginalizowany w Konfederacji i że Konfederacja to jest naprawdę partia wodzowska Przemka Wiplera, który posługuje się Sławomirem Mentzenem. Tak z grubsza. I że jemu tam no, drugie skrzypce teraz tak naprawdę pozwolono grać. No i pytanie, czy potem go w ogóle nie wywalą z orkiestry. Tutaj zależy od dobrej woli tych ludzi. Albo pozwolą na podmiankę nowego bytu Sławka Mentzena, albo nie pozwolą. Jak pozwolą, to od strony partyjnej Sławek Mentzen nic nie straci. Jak nie pozwolą, no to z tego będzie bardzo gruba chryja. <clears throat> Natomiast na tym bardzo mocno personalnie traci Sławomir Mentzen.
To wydaje mi się dość oczywiste. Drodzy Państwo, jest tutaj popełniony prosty błąd formalny. No prosty. Nie złożyli sprawozdania w terminie. No. To jest tak, jakby księgowy zapomniał wysłać PIT-a w terminie do Urzędu Skarbowego, albo adwokat nie złożył w terminie apelacji, tylko złożył tą apelację dzień później. No to jest bardzo mocno infamujące dla profesjonalizmu. I tak, to nie Sławomir Mentzen w partii Nowa Nadzieja za to odpowiada, to odpowiadał człowiek Janusza Korwin-Mikkego, który prawdopodobnie nie złożył tego sprawozdania po złości. No ale Sławomir Mentzen powinien tego dopilnować. Sławomir Mentzen jest doradcą podatkowym, ma kancelarię doradztwa podatkowego i on zarabia pieniądze na tym, że pilnuje różnych spraw różnych ludzi, tak? Że doradza, jak się powinno robić, a potem pilnuje, żeby tak było zrobione. I od tego zależą nie dość, że duże pieniądze jego klientów, to jeszcze zależy to, czy jego klienci nie pójdą siedzieć. Bo drodzy Państwo, dobrze zoptymalizowane podatki od <clears throat> przestępstwa skarbowego bardzo często oddziela tylko to, że w jednym przypadku dopełniono pewnych formalności, a w drugich nie dopełniono pewnych formalności. Jeżeli pewne formalności są dopełnione, to można na przykład zamiast 19% podatku płacić 8,5%. Legalnie w Polsce. 8,5% podatku zamiast 19% można. Natomiast muszą być dopełnione pewne formalności. Jeśli te formalności nie są dopełnione, to zaczyna się cały szereg przepisów z kodeksu karnego, które się zaczynają od uszczuplenie przychodów Skarbu Państwa. No i tam, drodzy Państwo, nie dość, że w grę wchodzi zapłacenie podatków wstecz, na przykład za 5 lat z odsetkami, a wiecie, różnica między 19 a 8,5 to jest 10,5, powiedzmy 10. Powiedzmy, że zarabiasz pół miliona rocznie, no to 10% różnicy to jest 50 tysięcy, a razy 5 lat to jest 250 tysięcy. Razem z odsetkami skarbowymi, z karą, z mandatem, nagle ci przychodzi pół miliona do zapłacenia. O cholera, dużo. Większość ludzi nie ma tyle na koncie, więc trzeba spłacić, coś sprzedać, tylko już raczej nie dom, raczej nie samochód, tylko raczej dom. A do tego jeszcze zarzuty takie, że możesz pójść siedzieć. Także tutaj personalnie Sławomir Mentzen na tym bardzo mocno straci. Nie dlatego, że to on popełnił błąd, bo to nie on powinien był wysłać to sprawozdanie, to nie on tego nie dopilnował. No właśnie, to nie on powinien wysłać, ale on jako szef tej organizacji powinien był to dopilnować. I tak samo jest z kancelarią Mentzen. Przecież to nie on fizycznie tam wysyła wszystkie papiery, dokumenty, pilnuje na przykład kwestii związanych z indywidualnymi interpretacjami podatkowymi i tak dalej. To nie to on to wszystko fizycznie robi. No ale on jako to szef powinien to pilnować. No i właśnie poszła w świat informacja, że Sławek jednak tak nie do końca dopilnowuje, nie do końca ogarnia. Tyle, drodzy Państwo. Pozdrawiam, trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa!